Za chwilę na stadionie Camp Nou rozlegnie się gwizdek oznaczający rozpoczęcie drugiej połowy meczu. Teraz Van Persie. A teraz Eto'o. Iniesta. Pewnie obrona. I Kaka. Ależ krótkie, agresywne krycie.
Ta zmiana to dobry pomysł. Świeże siły zawsze pomogą drużynie.
Świetnie wybija poza bramkę to uderzenie. Bramkarz wykopem rozpoczął grę. David Villa teraz. Znakomicie! Próbują strzałów z daleka i chyba słusznie.
Był świetnie ustawiony i pewnie wyłapał tę piłkę.
Fatalne wybicie i drużyna rywali przy piłce. Było blisko, ale niestety. Słuszna decyzja trenera, musiał zdjąć zawodnika, zanim zostałby on odesłany do szatni przez sędziego za kolejne przewinienie. Piłkarzowi oczywiście, jak widzimy, nie podoba się ta decyzja, ale z jego żółtą kartką na koncie trener nie mógł ryzykować. Messi. Dobrze zapowiada się ten atak. Fabiański, znakomita obrona. Nieudane to dośrodkowanie z narożnika boiska. David Villa. Wygląda to tak, jakby piłka przykleiła mu się do nogi. Messi. To było niebezpieczne, ale skuteczne i wejście było czyste. Bardzo dobry wślizg. Sędzia nie ma żadnych zastrzeżeń. Out w środkowej strefie. Kaka. Czy znajdzie partnerów w polu karnym? Uderza. Kaka! Strzał, gol!
I niestety ta bramka przekreśla szansę bramkarza na zachowanie czystego konta.
I znów mamy otwartą sytuację. Jest równo. Remis. Jeszcze wszystko jest tutaj możliwe.
Brzydki faul, w dodatku bez piłki i tylko rzut wolny. Główkuje i to całkiem nieźle. Xavi. No, nie mogą odebrać mu piłki. I Kaka. Bez zastanowienia. Wydawało się, że będzie bramka, ale niestety.
Nie dziwi mnie właściwie, że chybił w tej sytuacji. Ale nie będę go krytykował, bo miał tam wielu rywali wokół siebie i strzał z tej pozycji nie był prosty. W ogóle się dziwię, że mu się to udało.
Może celnie? Tak? Gol! Golazo!
Teraz już wiadomo, dlaczego niektórym piłkarzom płaci się tak bajeczne sumy. Proszę zwrócić uwagę, jak on znalazł sobie miejsce, jak się ustawił, jak strzelił. To po prostu świadczy o klasie.
Zdecydowanie przejęli inicjatywę. Potwierdzili to przed momentem, zdobywając bramkę, która daje im prowadzenie. I pytanie, czy starczy sił? A teraz przy piłce Eto'o. Villa. Jesus Navas. Uwaga, szansa. Ładnie się złożył do tego strzału, ale chybił.
Milan gra dzisiaj wyjątkowo skutecznie, więc nie ma powodów do zmartwień z jednego niecelnego strzału.
Wznowienie od bramki. I Villa. Może teraz? Valdez w ostatniej chwili końcami palców.
Wydaje się, że jakby postawił sobie z tyłu niewidzialną kurtynę, nie są w stanie jej przebić napastnicy.
Piłka za boiskiem i wznowienie za moment z autu. Bez wahania przyjął, opanował. Skuteczna interwencja z boku boiska. Ach, blisko teraz! Strzał z bliska, ale znakomicie obronił.
Jak on to obronił, to był niemal pewny gol. Rozumiem teraz rozpacz napastnika.
David Villa teraz. Próbował teraz zaskoczyć bramkarza z daleka.
Valdez świetnie wyczuł tę sytuację. Mimo że strzał był trudny, złapał piłkę bardzo łatwo.
Ach, długie, świetne wyrzucenie piłki dokładnie do swoich partnerów z drużyny.
Messi. Jest. Mamy wyrównanie, pięknie. No i zacznę od początku.
Niepotrzebnie się odkryli, chcąc strzelić kolejnego gola. W rezultacie tracą prowadzenie, remis i fantastyczna końcówka meczu.
Znowu mamy otwartą sytuację. Jest porówno i jeszcze wszystko jest tutaj możliwe. Kaka. Iniesta. Wspaniałe dośrodkowanie. Podniesiona chorągiewka. Balon.
Zaleceniem FIFA jest interpretacja spornych sytuacji na rzecz atakujących, a zatem nie rozumiem, skąd ten gwizdek.
Kaka. Kaka! Valdez nie dał się zaskoczyć.
Znakomita interwencja bramkarza, tym bardziej, że napastnik był w świetnej sytuacji.
Ależ znakomita parada bramkarska. Chyba będzie bramka, nie! Valdez w ostatniej chwili. Bramkarz wznowi grę. Obrońcy dobrze wypełniają swoje zadanie. Messi. Iniesta. Kolejna ładna, dobra piłka. David Villa. Drużyna broni się teraz wszystkimi zawodnikami. Out.
Xavi. Trzeba przyznać, świetnie powstrzymał ten atak. I Willian. Przy piłce Kaka. Przymierz. Ach, proszę popatrzeć!
To jest zawsze coś niezwykłego. Gol w doliczonym czasie gry.
Czy ta bramka, którą widzieliśmy, przesądzi o zwycięstwie? Niewiele czasu do końca spotkania. Aż miło patrzeć. Doskonałe panowanie nad piłką. Xavi. A więc udało się utrzymać ten korzystny rezultat do końca, choć trzeba przyznać, że nie było łatwo.
Ogromna radość na ławce rezerwowych.